Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Mam nadzieję, że uda mi się troszeczkę tego materiału zebrać. Niemniej jednak, kochani, ja jeszcze z plaży. Jak możecie zobaczyć, co prawda słońca nie ma e, takiego, jak e, jakbym sobie życzyła i takiego, jak było wczoraj, ale ta atmosfera i ten e, letni, delikatny wiaterek też robi mi dobrze. Tak więc, kochani, zapraszam Was oczywiście do oglądania, do spędzenia tego czasu ze mną. Zasiadajcie wygodnie, zabierajcie sobie coś dobrego do jedzenia, do picia, na co tylko macie ochotę. A my co? Zaczynamy. Teraz w Gdyni są chyba jakieś regaty, jakieś zawody, bo już od kilku dni tutaj widzę, że wypływają łódki. O, teraz nie wiem, czy, czy to też są jakieś zawody, czy, czy nie wiem, czy akurat teraz zaczynają start, czy to jest kwestia jakichś ćwiczeń. Nie wiem, może dobrze, nie wiem, czy Wam dobrze pokazuję, a może takie zbliżenie zrobię. Pozwólcie, że ja się dalej delektuję tą pogodą, a później zabiorę Was do mieszkanka, a może jeszcze coś po drodze nagram, zobaczymy. Niczego absolutnie nie planuję.
Sé lo que quiere, verme abajo, pero no puede, yeah, yeah. Nunca confunde el amor, la plata y las mujeres. Yeah. Vicio los fajos y los placeres, yeah. Yeah. Por eso estoy bien blanca como ice, para los haters.
Skończyły się wakacje. E, za chwileczkę będę szła na dworzec. E, powiem Wam, że jestem tak zła, bo słońce dzisiaj jest przepiękne, pogoda jest niesamowita, no ale no mówi się trudno, tak? E, tak miało być. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, bo wczoraj pisałam e, z panią Kasią, czyli właścicielką tego obiektu. E, oczywiście podlinkuję Wam namiar e, na Bookingu, jak i też w ogóle na panią Kasię, może bez numeru telefonu, ale po prostu dam Wam link, więc jeżeli będziecie mieli ochotę, to jak najbardziej Was tutaj zapraszam, zachęcam, bo jest przepięknie. Widzieliście, bo Wam pokazywałam, jak tutaj od razu weszłam, ale właśnie z panią Kasią wczoraj pisałyśmy i powiedziała, że dokładnie taki sam apartament ma jeszcze piętro niżej, więc jakby dwa lokale są możliwe do, wiecie, do wynajęcia. No i chyba tyle, moi drodzy. Aż mi się wierzyć nie chce, że tak szybciutko mi ten czas tutaj zleciał. No ale cóż, nic co dobre nie trwa wiecznie. Ja i tak cieszę się, że miałam chociaż te, wiecie, te parę dni na to, żebym mogła się tak zregenerować. Mam o jedenastej trzydzieści pociąg, więc a mamy godzinę dziesiąta pięć, więc tak myślę, że no dziesiąta czterdzieści, może czterdzieści pięć będę kierowała się w stronę dworca, bo tutaj dosłownie powiem Wam, że jest, nie wiem, piętnaście minut, sześćset chyba pięćdziesiąt metrów, więc na pieszo sobie pójdę.
Tak, tak, moi drodzy. Także przygoda moja się kończy. Będę żegnała moją ulubioną, ukochaną chyba mogę nawet już teraz powiedzieć, Gdynię. Tak, było mi to po prostu potrzebne.
Everyone needs a shoulder to cry on. Everyone needs a
Ja już wróciłam, zdążyłam tylko, wiecie, walizkę otworzyć, wykąpać się, ee, przebrać. I moi drodzy, miałam gościa. <laughs> Zaraz wam pokażę, co ten gość mi przyniósł. Zapalić inne światło. Spójrzcie. Dostałam przepiękne, długie, ile? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem róż. Zobaczcie. Tak muszę wam pokazać, bo jeszcze jestem w ręczniku. Przepiękne, długie, białe, tak jak lubię róże. Są śliczne, a pachną obłędnie. Bałam się, że nie znajdę takiego wazonu do tego wysokiego, ale coś muszę z nimi zrobić, bo one będą mi się za chwileczkę przechylały. Także powiem Wam, że jestem bardzo, ale to bardzo mile zaskoczona. Wybaczcie, że jeszcze teraz Wam się nie pokażę, muszę się ubrać w piżamkę i przyjdę już do Was z pożegnaniem tego vloga. Jestem, wracam już do żywych mniej więcej. Wzięłam sobie, pofarbowałam włosy, bo już musiałam. Mam nadzieję, że ładnie mi tam złapał te wszystkie odrosty i siwulce moje, które mam niestety już na, na głowie. Ale powiem Wam, że w planach mam odgruzowywanie całej mojej przestrzeni. Siebie również przy okazji. Chcę zrobić też porządki w dokumentach. Zobaczymy, czy mi się to uda. Chcę jeszcze przejrzeć lodówkę, co tam mam, bo jak na razie żadnych zakupów nie robiłam, ale no wiadomo, będzie nowy tydzień, więc będę musiała coś przygotować. Jeszcze nie wiem co. Nie mam ani głowy do tego, ani nic, jakoś tak na nic nie mam szczególnego ochoty. No ale coś trzeba. Coś trzeba będzie zrobić, więc zobaczę za chwileczkę, zrobię, mówię, ten przegląd lodówki. Jeszcze walczę z tym moim niestety nieszczęsnym odpływem, ale już się umówiłam na środę z moim bratem, ma do mnie podjechać i tam zobaczę, co tam się dzieje. Co prawda odkręciłam na dole ten zawór, nie zawór, jak to się nazywa, to kolanko, trochę wody i tam śmieci wyleciało, ale nadal niestety, ale mi się zatyka, więc nie chcę już, wiecie, dłużej tego dotykać. Niech po prostu on tam zerknie, jak nie da rady, to po prostu będę musiała wezwać hydraulika. Coś, co mi się nie uśmiecha, Bo wiecie, u nas w Warszawie takie usługi są bardzo, bardzo drogie. Ja ubrałam sobie na razie taki kombinezon, ale za chwileczkę będę się ogarniała. Wiem, że miałam przyjść z pożegnaniem, ale zerknęłam teraz na pliki i mam dość krótki ten odcinek, więc myślę, że jeszcze coś Wam dogram i może wieczorkiem już przyjdę z pożegnaniem. Chcę się ogarnąć, w tym sensie, że oczywiście chcę sobie jakiś taki lżejszy makijaż zrobić, mam na to ochotę. Nie wiem, czy dzisiaj będę się brała za to sprzątanie, jeżeli nie dziś, to na pewno jutro. Mam już całą listę rzeczy, którą muszę po prostu ogarnąć. Ale może dzisiaj sobie zrobię takie, wiecie, ogarnianie siebie, a jutro dopiero tej całej mojej przestrzeni. Więc kochani, jeszcze nie kończymy. Na pewno dzisiaj Wam pokażę yy, może naleśniki. Zobaczymy. Na pewno jeszcze się dzisiaj zobaczymy. A włosy tradycyjnie, tak jak zawsze, wymalowałam sobie, wiecie, poza tutaj te linie i niestety, ale trochę to widać. No nic, będę musiała to przez jakiś czas y, przykrywać, ale nic to, moi drodzy. Znów sobie poszperałam w tych moich pomadkach i znalazłam fajną szminkę, tylko że napis y, marki już się starł, a przypuszczam, że mogła to być albo Catrice, albo Moi. Y, jest tylko tutaj naklejka The One, taki odcień. Ale spójrzcie, bardzo ładnie wygląda, zwłaszcza przy takiej opalonej skórze. Dobrze, moi drodzy, ja zabieram się za naleśniki. Jutro też mam wolny dzień, więc na spokojnie sobie wszystko ponagrywam. A tak jak powiedziałam, chcę dużo rzeczy jutro poogarniać, bo to jest ostatni dzień praktycznie takiego mojego urlopu. Nie wiem, przymierzam się oczywiście jeszcze do kolejnych dni, bo muszę je wybrać chyba do września, a mam tych dni jeszcze chyba czternaście, więc trochę jeszcze wolnego przede mną, ale to na spokojnie muszę najpierw wrócić do pracy, ogarnąć te wszystkie moje, wiecie, biurowe rzeczy i dalej będę planowała, jak ten czas sobie gdzieś tam rozplanować i wypełnić, żeby te czternaście dni do tego końca września tak prawilnie i z czystym sumieniem wykorzystać. I voilà, naleśniki gotowe. Zrobiłam sobie dwa, no takie blade mi jakieś wyszły, nie wiem, muszę chyba zmniejszyć gaz. I do tego tak dałam do środka. Wiecie, że bardzo lubię te frużeliny. One są bez cukru. Akurat tutaj mamy wiśnie. Resztka mi została, więc ją sobie wykorzystam. Na wierzchu, jak możecie zobaczyć, jest ten krem z białej czekolady. E, znaczy o smaku białej czekolady, bez oleju palmowego, tutaj bez cukru. No, taki, taki dodatek. No i mój ulubiony e, monin, czyli gorzka czekolada.
Do tego płatki migdałów i voila! Takie będzie oto dzisiaj moje śniadanio, obiado, pewnie kolacja, bo pewnie nic w siebie dzisiaj więcej nie zmieszczę, ale powiem Wam, że jakoś tak miałam ochotę właśnie na coś takiego fajnego, słodkiego, ciepłego, więc zajadam, kochani. I niestety, moi drodzy, pogoda znów nam się skiepściła, ale nic to. E, ja kończę tego vloga. Bardzo, kochani, Wam dziękuję za Waszą obecność, dziękuję za to, że jesteście, za to, że komentujecie, a my widzimy się w następnym moim odcinku. Już będzie dużo organizacji, <laughs> obiecuję. Dzięki serdeczne. Do następnego. Ciao!
Alguém que preciso pra não olhar mais pra trás. Foi do seu sorriso que encontrei a paz. Alguém que precisa.